Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Trójkąt prostokątny równoramienny ma ramię długości 4 cm. Wysokość tego trójkąta opuszczona na przeciwprostokątną wynosi. Ok, no to zaczynamy sobie tutaj oczywiście od rysunku trójkąta prostokątnego. Oznaczamy sobie, że on jest równoramienny. A jak jest równoramienny, to znaczy, że tu ma oznaczenie A pierwiastków z 2. I my wiemy, że to ma 4 cm, czyli A to 4, tu jest 4, natomiast tutaj 4 pierwiastki z 2. Ale my się mamy doliczyć tej wysokości. Hop. Jak to zrobić? Najpierw wyliczymy sobie tutaj pole tego trójkąta, bo to jest oczywiście ta sama figura. Pole to 4, bo to jest wysokość razy podstawa na 2. Możemy sobie skrócić. 4 razy 2 to 8. Ok. I to jest pole tej figury, tego trójkąta, który tutaj mamy. Pole się oczywiście nie zmienia, ale my mamy tutaj naszą nową podstawę, którą jest przeciwprostokątna C razy H2 przez 2. Podstawiamy zatem dane, które mamy. Pole trójkąta to 8. Długość C to A pierwiastek z 2, czyli 4 pierwiastki z 2 razy H2 przez 2. Możemy sobie skrócić. Jedyneczka, dwójeczka. Mamy 8 równa się 2 pierwiastki z 2 H2. Dzielimy sobie na liczbę przy niewiadomej, czyli na 2 pierwiastki z 2 i odwracamy. H2 to na co dzielimy zawsze skakuje nam do mianownika. Skracamy tu sobie i usuwamy niewymierność z mianownika, czyli wymnażamy razy pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2. Do góry ten pierwiastek doklejamy, natomiast na dole pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, a pierwiastek z 4 to 2. Możemy sobie skrócić. I ta druga wysokość ma długość 2 pierwiastki z 2 i tutaj mamy centymetry, no to centymetrów. Zaznaczamy odpowiedź A. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.